Kacze grzyłka, jebana przynęta, o to właśnie chodzi, cienie! Wiecie, że to kocham, kurwa! Łączcie z generałem.
Przyjąłem.
Graves, chcę dobrych wieści.
Mamy go i właśnie eskortujemy go do bazy.
Pośpieszcie się, nie możemy go tak długo trzymać.
Przyjąłem.
Uwaga, na północy jest miasto. Monitoruję.
Uwaga, nasi zatrzymali się na drodze.
Do wszystkich, co to za opóźnienie?
Cień jeden, mamy ruch na stacji paliw przed nami. Możliwe, że to ludzie kartelu. Namierzam.
Zrozumiano, przeprowadzimy zwiad, bądźcie gotowi ruszać. Obserwator, namierzyć tę stację benzynową, szybko.
Widzę cel.
Nawigacja, identyfikacja stacji benzynowej.
Tak jest, nakładka ustawiona.
Sporo nieznanych celów w terenie.
Poszukaj broni, sprawdźmy, czy ludzie kartelu proszą się o kłopoty.
Nie widać broni. Niezidentyfikowany personel na południe od stacji benzynowej.
Wygląda na sklep.
Zrozumiano, identyfikacja w toku.
Widzisz tam może kogoś?
Nie, z tej perspektywy czysto.
No to zaczynamy zabawę. Do wszystkich brak widocznych wrogów. Macie zielone światło.
Cień jeden zrozumiano, ruszamy. Rodolfo, w drogę.
Do cieni, drużyna terenowa w ruchu, osłaniajcie ich.
Ktoś przechodzi przez jezdnię.
Co on odpierdala?
Cień jeden, chyba mamy tu problem.
Z drogi!
Rodealo, Rodealo, robi go!
Na południu.
Po prawej!
Pojazd oberwał, jest na skrzyżowaniu.
Wysiadać, wysiadać!
Uzbrojeni ludzie na skrzyżowaniu.
To pieprzona zasadzka! Obserwator ognia, osłaniaj naszych ludzi!
Zdaje się, że nasi się przemieszczają.
Kryć się, kryć się!
Do wszystkich, ostrzał niebezpiecznie blisko, zdajcie raport, jak będziecie mogli!
Cień jeden, udało się. Nie ponieśliśmy strat. Hassan zabezpieczony.
zero siedem zrozumiano. Pułkowniku Vargas, co dalej?
Cień jeden, okopiemy się w budynku za nami. Odbiór!
Przyjąłem.
Nasi wchodzą do restauracji.
Nawigacja, oznacz ten budynek. Czysto.
Nie strzelać! Cywile opuszczają strefę działań.
Spieprzają stąd. I słusznie.
Widzę naszych, są na dachu restauracji.
Rodolfo, wezwij helikoptery!
Tak jest. Baza! Tu Wiktor trzy jeden, proszę o natychmiastową ewakuację. Jesteśmy na dachu restauracji w Olmedzie.
Sprawdź na wschodzie! Widzę ruch na wzgórzu!
Cień jeden, jesteśmy pod ostrzałem R P G ze wschodu!
Żołnierze kartelu przy kościele.
Zrozumiano. Atakuję. Zrozumiano. Kościół.
Widzę R P G.
Obserwator, ostrzelaj tych z kartelu, ale nie strzelaj w kościół. Mogą to być cywile. Likwidacja.
Siekiera trzy jeden w drodze. pięć minut.
Do wszystkich helikoptery ekstrakcyjne w drodze. pięć minut.
Cel dostał.
Uzupełniam amunicję.
Ogień. Brawo.
Z północnego wschodu nadciągają pojazdy, cmentarz. Ludzie kartelu na stacji benzynowej.
Atak udany.
Lekki ostrzał ze stacji benzynowej.
Niezły strzał.
Broń gotowa! Grupa idzie na stację benzynową. Na razie brak ruchu.
Brawo zero siedem, tu cień jeden. Wszystkie widoczne zagrożenia zdjęte.
Tak jest, nie mamy dużo amunicji, lepiej oszczędzajcie. Sierżancie, jak sytuacja? Hasan zabezpieczony. Wciąż jest bucem.
A wy jesteście równie bezmyślni jak wasza broń.
Brawo siedem jeden, zamknij Hasanowi mordę.
Uwaga, cienie, nadjeżdżają pojazdy. Boisko południowy zachód.
Uwaga! Południowy zachód. Boisko!
Tak jest.
Obserwator, ostrzelaj tę pozycję z moździerzami.
Załoga moździerza zlikwidowana.
Wrogowie na południowym zachodzie.
Możesz atakować wszystkie cele.
Przeładowuję!
Prosto w cel.
Drużyna przeciwlotnicza na wschód od boiska.
Ląduje flarami.
Armia przemieszcza się z północnego wschodu.
Drużyna przeciwlotnicza padła.
Prosto w cel.
Alejandro, gdzie eksfiltracja? Kończą nam się naboje. Będą za minutę.
Właśnie widzę, że przez boisko jadą pojazdy wojskowe. Śmigłowiec leci z południowego zachodu.
Tak jest. Wysyłają wszystko, co mają. No proszę, zwalczymy korupcję w jeden wieczór.
Zostały trzy magazynki!
Zostały mi dwa magazynki!
Kończy mi się amunicja!
Szykować noże! Nie zginiemy na klęskach!
Namierzył nas pocisk.
Flary! Wóz pancerny jedzie drogą na północ.
Jestem pod ostrzałem!
Pocisk nadlatuje. Flary odpalone.
Otaczają nas tu! Ostrzeliwują nas z bunkra przy szkole!
Celują w nas. Odpalam flary.
Likwidacja. Atak udany.
Rakieta! Rakieta! Flary odpalone.
Prosto w cel.
Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana.
Widzę drużynę przeciwlotniczą na zachód od budynku szkoły.
Rakieta! Rakieta! Kontruję flarami.
Dobry strzał.
Drużyna przeciwlotnicza zniszczona.
Ognia.
Do wszystkich jednostek, tu Siekiera trzy jeden. Nadciągamy z południowego zachodu. Czas trzydzieści sekund.
Siekiera trzy jeden, tu cień jeden, przyjąłem. Nasi są na dachu restauracji, strefa lądowania będzie pod ostrzałem. Zostaniemy na stanowisku, żeby was osłaniać. Odbiór.
Tak jest, nadciągamy. trzy jeden, bez odbioru.
Ekstrakcja za trzydzieści sekund.
Tak jest!
Drużyna przeciwlotnicza przy moście. Strona północna.
Szlak, koniec amunicji! Masz! Ostatni magazynek!
Drużyna przeciwlotnicza padła. Drużyna przeciwlotnicza zlikwidowana.
Graves, pojazd opancerzony blokuje nam wyjście! Potrzebne wsparcie powietrzne!
Obserwator, atakować te pojazdy! Kiedy te chuje sobie uświadomią, że Hasan jest nasz?
Północ! Jednostki pancerne jadą przez most!
Więcej pojazdów pancernych przejeżdża przez most. Północna strona.
Cień jeden, tu Siekiera trzy jeden. Jesteśmy na pozycji.
Przyjąłem trzy jeden, lądowisko jest na zachód od budynku. Nasi są już w drodze.
trzy jeden, przyjąłem.
Brawo zero siedem, przybyła ewakuacja. Idźcie na zachód od budynku, czekają na was.
Zrozumiano cię jeden. Idziemy! Ghost, Soap, Rudy! Ruszamy, jazda!
Tak jest, ruszamy. Tak jest, dzięki Bogu! Zrozumiano.
Brawo zero siedem, lądowisko zabezpieczone, możecie ruszać.
Zrozumiano, ruszamy.
Wszyscy wsiadać!
To powinno dać kartelowi do myślenia, co?
Oj da, hermano. Stracili dziś coś więcej niż tylko żołnierzy.
Co masz na myśli?
Reputację.
W Las Almas wieści szybko się rozchodzą.
trzy jeden, jesteśmy gotowi.
Cień jeden, tu Siekiera trzy jeden. Personel i ładunek bezpieczne. Wracamy do bazy.
Pięknie trzy jeden, wszystkie cienie w drodze.